Siemanko ziomeczki, z tej strony Adam. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną Wera i już na żywo Tymek.
Cześć!
Siema widzowie.
W jednym odcinku Tymek był na żywo, gdzie pokazywałem twarz, ale wtedy Tymek był za kamerą i go nie widzieliście. Tymek, jak widzicie, ma czapkę, żeby go mniej dało się rozpoznać.
No i na shortsach byłem, no ale to wiadomo, shortsy to nie widzę.
Dzisiaj jest bardzo długo przez was wyczekiwany odcinek. Testowanie jedzenia za granicy, część druga.
Jedzenie z zagranicy.
Ogólnie, jeżeli ktoś jest bardzo fajnym widzem i ogląda też Tymka, to może wiedzieć, że to jest, można powiedzieć, że trzeci, bo u Tymka też było testowanie jedzenia za granicy.
Tak, e, w kwietniu właśnie.
Tak, ja z Tymkiem sobie, ja z Tymkiem nagrywaliśmy, ale to było w wersji shortsa.
Tak, to wspólne było.
Tak. Dzisiaj testujemy i od razu mówię, na koniec odcinka dla najwytrwalszych będzie bonusowe jedzonko.
No.
Coś, co robiliśmy sami.
Og- tak,
Tak.
Co tam mama nasza?
i i dziś i dzisiaj, jak widzicie, nie mamy kubeczków do popijania, bo będziemy popijać
No. No jakby nie.
Tym.
Tym.
O tym.
mogu mogu.
Okej. E, to jest takie picie z żelkami w środku.
Tak.
No z żelkami o tym, o tym z, o arbuzowym
Jakby ktoś nie wiedział.
I możemy od razu przetestować.
mamy.
No.
Żeby żebyśmy wiedzieli, co popijać.
O, otworzyło się fajnie. No, czy nie zmieni się woda?
Żebyśmy wiedzieli, co będziemy popijać. Czy będziemy zmieniać na wodę.
To było tak no tak w naszej szkole.
Ale to wtedy były podróbki.
Tak to wygląda mniej więcej.
Wiem.
Widzowie! <laughs> Ojej!
Dobra.
Widzowie! Teraz to widzieliście! To...
Czekajcie, widzowie.
Weronika, chodź. Okej, ja testuję. Dobra. Widzowie, znowu ten sam tytuł. Testujemy z za granicę, część druga i śmiejemy się z widzami, bo... Kurde.
No to się odwala.
Wygląda smacznie.
Dobra.
Sorry widzowie za tą wpadkę, no ale chciałam wam po prostu pokazać, jak to wygląda.
Widzicie, kto jest być youtuberem.
Dobrze, ja próbuję.
Jako dzieciak.
Dobrze. Jak wy to otworzyliście? To za chwilę to zjem.
Bardzo dobre jest.
A, no i od razu was zachęcam do subskrybowania naszych obu kanałów. E, tu macie mój, tu macie mój, A Adama i Wery.
Cek, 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 cek. I dwery. Oczywiście ten filmik, nie wiem jak to będzie, nie wiem jak to u was wygląda, ale my to będziemy jak najlepiej montować.
No ten film będę montować ja z Adamem.
I
Nie pijcie teraz tego, bo wam nie wystarczy.
no wiem, ale ogólnie bardzo dobre, prawda?
Mhm, tylko do
No.
I widzowie, widzicie?
żelki trochę.
Pierwszy raz się z czymś zgadzamy. W pierwszej części w ogóle się nie zgadzaliśmy.
Dobra, od czego zaczynamy?
Teraz wszyscy się zgadzamy.
E,
Zaczynamy od, możemy takich cubesów.
no takich...
Ja, ja po... Mogę otworzyć?
O, one są kwaśne.
Otwórz.
Otworzę.
Są kwaśne, a... <coughs> Przepraszam.
Tylko nie wiem, czy to jest jako guma, czy takie cukierki.
A mi się wydaje, że cukierki, bo tam było napisane,
No właśnie.
Tak.
że gdy kupowaliśmy gdzieś cukierki.
Ojej, oj, jak to szybko.
Jak mówiłem, że będą inne osoby, no to jest jedna inna osoba, ale jest Wera.
Ojej, oj. Nie znam. Dobra, nie znam.
A do ich kanałów będziecie mieli link w opisie.
No i e, wyświetlimy, jak daliśmy.
To o tak wygląda.
W takiej torebeczce.
W takiej torebeczce. Na razie wygląda smacznie, wydaje się kwaśne.
No bo jest taki proszek właśnie kwaśny.
Widzowie, jeżeli chcecie, od razu już mówię, testowanie jedzenia influencerów, to wbijajcie, wiem, że to mało, piętnaście łapek w górę.
Pod filmem, nie śmiejcie się, to na serio jest dużo, jak na, jak na nas, bo...
No jak na nas, bo na przykład u czajnika tysiące tyle to by było mało, ale u nas to inaczej jest.
No właśnie.
To wygląda tak, na przykład zielone.
Weronika pokazała, jak się prezentuje.
Pokazałam zielone.
Testuj. I w ogóle widzowie, będzie trzeba jeszcze zrobić tysiąc siedemset subów, żeby to było.
A na trzy, cztery.
Trzy,
Trzy,
Cztery.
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 Moje dobre. Zielone dobre.
Jest kwaśne. Ale nie mocno.
Kwaśne.
No.
To taka, to jest taka mamba się robi.
Jakoś... No.
No.
No tak jak, jak jest na przykład jakaś, jak jest ten na przykład, że się nakłada na lody, to jest miękkie, potem się stwardnieje. To to jest właśnie takie coś, że jest coś i potem się zmienia.
No.
Już wyschło.
No. Trochę, trochę jak rożek. Rozumięknie to jest tak.
Mhm. Dobra. Widzicie widzowie? Znowu się zgadzamy. Dzisiejszy odcinek jest pozytywny. Kolejną rzecz. A i ogólnie to jest to samo jak w tamtym odcinku. Wy jecie, my patrzymy. Znaczy, co? <laughs> My jemy, wy patrzycie, patrzycie. Do końca będzie najlepsza rzecz, jaką możecie zobaczyć.
Ale
Weźmiemy teraz Oreo.
każdy ma po jednym.
No.
To jest takie truskawkowe.
Tam jest Oreo, chyba trzy sztuki.
Nie, sześć. Nie, siedem.
Sześć.
Nie.
Siedem.
Truskawkowe takie Oreo.
Siedem.
Truskawkowe. I ogólnie mamy tam jeszcze e, takie zwykłe takie i przetestujemy je na shortsie, który będzie dzisiaj.
A, po, a pokazać?
Taka ciekawostka.
W sumie był już, będzie dzisiaj.
Trzeba otworzyć to tak.
Wow,
Trzeba, to
A nie.
A tego, tego się nie da
tak się nie da.
Ale tam gdzie tak bokiem.
otworzyć.
A dobra, trudno.
Może się tak nie da.
Dobra, widzowie. Weronika Wodowniczy idzie po nożyczy. Nożyce.
Mi się by chyba też przydały.
Nożyczki otwieram.
Ogólnie widzowie, sprawa nie poza odcinkiem. Jeżeli jesteście ciekawi, czemu Olek zniknął z zakładki Przyjaciele, z którymi nagrywam, i czemu jest playlista z Olkiem, to wy nie mówcie, dowiecie się w swoim czasie, bo to...
Jakie fajne mini Oreo, tylko też jest taki... O! Patrzcie, jak to wygląda oto.
O tak, kolejną rzecz ja będę pokazywał. Albo Tymek, że to, że to jest. Ej, fajne małe pupki.
Mm.
E, nożyczki. O, już.
Mm. To jest inne.
Już.
To nie jest takie same jak zawsze.
Mhm.
O, te czarne.
Inaczej smakuje.
Ja już jadłem i nie Oreo, ale zwykłe, tak klasyczne.
Tymek. Tylko tylko niewiele tego zostało. Dla mnie tyle gdzieś.
Ogólnie dla Weroniki zostało tego Yumi Yumi najwięcej, mi tego średnio, a Tymkowi już połowa.
Nie tyle.
No.
Um, ja się mogę z nimi podzielić.
Dobra, ja zjem jeszcze jedno. Ogólnie mega dobre. Jak dla was?
Dobre, tylko to jest na razie według mnie chyba najgorsze.
No.
Najgorsze z tych wszystkich?
Tak, to Oreo dla mnie najgorsze ze wszystkich.
Pomału mi się. Szczerze potwierdzam Weronikę, bo...
No. Z tym się zgadałam we trójkę.
Ale jest dobre, ale szczerze, jakbym wybrać z tych, z tych rzeczy, na pewno bym zanulował to.
Nie jest najlepsze.
No.
Dobra, kolejna rzecz to jest takie coś.
Dobra, teraz takie coś. W środku.
Takie żelki.
Ogólnie nie? A jak byliśmy w sklepie, Weronika błagała. Błagam, kupcie, kupcie to.
No, bo to wygląda tak słodko, zobaczcie.
No.
Znaczy, znaczy...
Teraz Tymek pokaże, jak wygląda w środku.
Ale ja chcę to otworzyć! Ja chcę to, ja chcę, ja chcę to otworzyć.
To są takie żelki, że one chyba mają taką skórkę i ją się otwiera.
Ja, ja to tutaj otworzę, żeby to było można później.
Ogólnie napiszcie widzowie, jak wam mija dzień.
No.
Dla nas, dla mnie, no.
Dla nas dobrze.
No dla mnie, tak.
Ogólnie nagrywamy to w ten sam dzień, kiedy to widzicie.
No.
No właśnie. Ale jeśli wy to widzicie nie w ten dzień, kiedy my to wrzuciliśmy, no to...
Ale my to wrzuciliśmy. Ten dzień, kiedy to robimy.
No. No kurczę, weź to otwórz.
Więc na bieżąco to widzicie mniej więcej.
Więc jeżeli widzicie nasze montowanie,
O właśnie, tam tu jest taki... To zam... O, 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 już nie, już nie, nie.
no to jest naprawdę się starane.
No.
osiem minut filmu minęło, a... Trzeba Widzowie, trzeba szybko pokaż.
Niech Tymek to nam po...
I od razu testujemy.
Mm.
Takie fajne...
To jest... To tak to wygląda. To jest... Tak trochę dziwnie to wygląda. Bo myślałam, że to ma taką skórkę.
I... To jest skórka.
Ej, chyba jest.
A nie.
Nie, ale smakuje to jak prawdziwy owoc.
Mhm, ale dobre.
No.
Nie smakuje jak chyba malina.
To jest liczi.
Albo liczy. Ale smakuje tak jak owoc, ale nie ten, który jest. Teraz testujemy to i ja pokażę.
To są e, takie kwaśne żelki.
Jak się prezentują. Tak, i zobaczymy, czy potem się skwasimy. Żelek. Żelek.
Jeszcze z jakąś kolorową
Mój
Coś z
posypką.
żelek.
taką posypką.
Wera.
Dobrze. Nie próbuję. Trzy, cztery.
Jest kwaśne.
Jest kwaśniejsze niż tamto.
Um.
Kwaśniejsze, ale nie mega kwaśne.
Mm, ale...
Ogólnie mi się hashtag wszyscy, żebyście wiedzieli, że żebyście, żebyśmy wiedzieli, że oglądacie odcinek, bo wszyscy się zgadzamy.
No. No właśnie.
I teraz bonus odcinka.
A ja może to przyniosę, weź?
Ja pójdę po ten bonus i to będzie rzecz, którą przetestujemy.
Nie trzeba. Coś jeszcze?
No. No to sobie czekamy z Adama i piszcie, co, najba- co najbardziej byście zjedli z tego odcinka.
I widzowie, bonus!
Dubajska czekolada.
Czekolada.
Dubajska czekolada.
Najpierw zobaczmy, czy się łamie. Tak wiesz.
Ale to trzeba przeciąć, bo to jest ogromna dubajska czekolada.
Czekajcie, musimy to odsunąć. Ale to o tu i podziel to o tu. O tędy dla każdego po jednym kawałeczku.
Dobra.
O tak i teraz o tak.
Poczekajcie widzowie, pokroimy i się widzimy.
No.
Dobra widzowie.
Patrzcie. Potwierdzimy dubajska czekolada, patrzcie.
No.
Mm. O. Teraz
Dubajska.
Nie, nie wiem, czy będzie słychać.
testujemy.
Dobra, testujemy.
Pyszne. Dobra, wszyscy podeszli, to ja też podejdę.
Jest takie chrupiące, a jest bardzo dobre.
Pyszna.
Siema.
Aha, py pyszna.
Dobra, wracamy.
Dobra.
To nie jest tak jak sklepowy, że nie czuć w ogóle pistacji.
Ogólnie, no tak, bo tak jak mówiłem już na początek odcinka, sami to robiliśmy.
Czuć.
No.
Ja mówiłam.
No, w sumie. A więc co widzowie? Napiszcie hashtag wszyscy.
Wszystko było dobre.
No wszystko było dobre, wszyscy się zgadzamy.
No.
A więc tak.
Najgorsze były tylko te Oreo.
Łapka w górę na piętnaście, kolejna część i musicie wbić jeszcze tysiąc siedemset subów.
No tutaj macie nasze kanały.
O Boże, jak to się rozpuszcza w rękach.
Albo tutaj jak nie będziecie mieli, to będziecie mieli wcześniej.
No ale tutaj będziecie też mieli chyba.
I w opisie.
Pa widzowie.
Nara!